Z tej strony Emtoox i gramy sobie, sobie oczywiście w Slime Rancher i... No i co? Um, I lecimy po to, żebyśmy oczywiście... Um, oczywiście Hello Neighbor trochę nuda już, no nie, nie powiem, trochę nudne Hello Neighbor. Dlatego postanowiłem nagrać takie coś, więc może będzie lepsze. E, powiem wam, że grałem chwilkę, bo jeden odcinek się nie, nie nagrał, więc chwilę grałem. To ogólnie chwilę też trochę oglądałem o tym. Wszystko jest git, wszystko jest git, dobra, wszystko jest gicik. Mm, tak, to tu mamy to, okej, to rozumiem. Okej, teraz co mam, mamy zrobić? Dobra, no okej. Nie wiem co mam, nie wiem co, w, w tą gwiazdkę? Nie. Ta, jest git. Teraz food. Mam dać mu je, im jeść, dobra, okej. Ale nie mam więcej. Mate. Chyba źle zrobiłem, bo nie mam, nie mam na farmę. No, nie mam na farmę. Dobra, idziemy teraz plorty. To jest szybki tutorial oczywiście, jak wiecie. Pyk, dobra. Plort, market. Okej, okej, ja wiem, wiem, wiem. Rozumiem, rozumiem teraz. Mm, gdzie, gdzie jest ta gwiazdka nasza? O, czekajcie. Mm. A, właśnie. Aha, Pro Rancher. W, w, w ogóle, w ogóle, jak chcecie e, odcinek z Hello Neighbor, to, to musi być przynajmniej dziesięć łapeczek. Bez dziesięciu łapeczek nie ma mowy, że nawet nagram, y, że nagram coś. No po, po prostu dziesięć łapek albo nie, nie ma. Najlepiej mieć osiem marcheweczek. Te, te, no te też można wziąć w sumie. Nie, chodźcie, a dobra. No, no niestety chyba em, wyrzu- wyrzuciliśmy je z... No ogólnie je chyba wyrzuciliśmy, mamy plorty jeszcze. Trochę, trochę hajsu. No trochę, no w sumie ta, w sumie trochę. Jedz, jedz, jedz. Dobrze, jedz. Na razie wiem, wie, wiem, że powinienem się zająć mailem jakimś, ale no, znaczy mailem, zadaniem ogólnie.
Ale po co? Idziemy zwiedzać teraz. Więc tak, tu mamy e, jaskinię, tu mamy tego, tego, tego typa. Oczywiście tutaj potrzebujemy, no wiecie. Mamy r- rock slime'a. Tam się nawet y, nie, w- nie, nie wchodzi z tego, co wiem. Tu mam, o. Odkry, odkryliśmy całą mapę. Fajnie, fajnie, fajnie. Lubię o- odkrywać mapy. siedem pink plortów, osiem. W sumie mało. O, plort. Nie, chodź, chodź. Plort, where, where, where? Widzę, okej. Dobra, mamy full. dziewięć pink plortów, tu jest woda. No chyba do wody nie możemy wskaki- wskakiwać, więc nawet nie będę ała chciał. O, siema, witam. Co się im stało? On się żywi kurczakami, no nie, najgorzej. Dobra, weźmiemy ich i lecimy do naszej bazy. Odczytać maila jakiegoś tam, wiecie, na wszystko, wszystko. A w sumie na razie możemy coś porobić jeszcze, więc... A, i z góry z, yy, mówię, że to, to nie jest jakiś długi odcinek. W sumie to będzie chyba najkrótszy odcinek w, z moich odcinków ogólnie na, na kompie. Więc są. No jakoś tak, tak trzeba. Nie wiem, jeśli, jeśli będzie miał dwadzieścia minut, to wow, w sumie, serio, wow, wow, wow. To coś. Nawet y, nie planuję, żebym miał tyle aż minut. Więc no, no. Dobra, czytam te roki, dajmy, y, może pogo. One zje, zjedzą te różowe, to będzie... Właśnie, właśnie, właśnie. Nie, nie, nie. Ej, hej, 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 hej. No to dobre. Dawaj tu. Yy, możemy z- zrobić farmę, ale po co to nie wiem, na razie. Chodźmy tutaj i mamy stream maila. Bla bla bla, dobra, coś tam, coś tam, coś tam. Wracamy, wracamy do naszej farmy oczywiście. Chodź tutaj. Dobra, okej, chyba potrzebujemy większej tej. Ale dobra, na razie nic nie kupujemy. Eee, co, co teraz? Teraz chyba możemy pójść po to, co myślę, albo kurczaki. Mamy tego, tego i nie, potrzebujemy dorosłego kurczaka, więc nie no, po co nam to jest?
Dobra, w sumie, w sumie ta, można pójść po... A misje są? Nie, nie, a, offline. Jest, to jest offline, alright, alright. Ile, ile to kosztuje gdzieś? tysiąc siedemset, jak ja mam czterysta. Ledwo czterysta mam, yeah. <laughs> Nie, dobra, fajnie, fajnie. Pójdziemy po jeszcze jedną tą rasę, można powiedzieć. Daj, pójdziemy po te koty i będziemy karmić je kurami. O. Albo damy, albo połączymy. O, o, połączymy. Połączymy je i będzie git. Albo nakarmimy tego, właśnie, właśnie, spróbujmy. Spróbujmy nakarmić wiel wielkiego grubasa. No, żeby, no wiecie. Mamy coś? Tak, dobra. Jedz, mordeczko, jedz, jedz. Czy się i jedną potrzebuję marchewkę? Jest, udało się. I co będziemy mieli? Jest, du duża kura, to, co, to co potrzebuję. Fajnie. I klucz. Klucz mamy, jej, i fajnie w sumie klucz. Jej, klucz. Wow. No to co, to, to mamy tak, to mamy, to w tym odcinku mamy tak, kluczyk, yy, yy, znamy, wiemy, gdzie jest ten, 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 kurde, no dobra, karotę jednego musimy wyrzucić niestety. Chodź ty. Chodź ty. Mamy dwa T, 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 T. I w sumie jest git. W sumie serio jest git, ała. Mamy tylko sto H P, więc to, to nie jest też tak wow, wow, dużo fest. Takie pogofruty i chyba połączymy jednego z slime'em. Znaczy z tego, no wiecie, z rokiem, bo rok jest chyba droższy od, od tego różowego. Więc no, więc chyba można, w sumie, no w sumie można połączyć tak. Mm. Karmimy? Nakarmimy was? Tak, nakarmi, nakarmię was, jej. Tak, to jednego to bym wziął w sumie, ale dobra, masz. A nie, nie, ja nie wiem, czy, czy to, dobra, czy to działa, więc damy takie coś. Osobny ten. dwa T, daj mi jednego tego. Jest ty, je, ale ty je, jednego to jest only. On się boi, dobra, to trzeba też. O nie, a nie, dobra, nie jest git. A teraz masz zjeść coś? Nie, nie, nie zjesz. Czyli nie, only kurczaki, only kurczaki.
Ale z rokiem to i tak jest git, więc dobra, kupujemy. O nie, brakuje nam kasy trochę. Ale taki mały. Sio. O, Rock Lord, o, o, o. Eee, mordo. Where, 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 where? No go będzie trzeba pilnować w sumie, fest. Kurczaki, chodźcie tutaj. Idziemy teraz to sprzedać, może uda się trafić. To było coś w sumie. Dla mnie to było coś w sumie. Może, może, oła, no kurde, nie bij mnie. Dobra, to, to można było tak zrobić. Yy, kopa, kop, czyli tak. Proto, dwa kurczaki mamy to, tylko na razie. Więc trzeba, no trzeba po prostu szukać kurczaków teraz. I teraz będzie, teraz będzie trzeba zbierać kurczaki. No i co? Mamy noc. Ała, jest dziewiętnaście. Dawaj tu. Ała, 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 nie, nie. Okej, chyba ich jest trochę tutaj za dużo już. Trzeba zrobić oddzielny ten sort. Ale na razie bym zrobił coś innego. Więc no. Jak mówiłem, widzicie, tutaj jest droższe, o, o, o wiele to jest droższe to i to i to. Jest droższe od tego, to jest o wiele tańsze. Tych to nie wiem gdzie są. Te też, te też, te to już... O, te wiem, są, są te hunty. Ale nie wiem, czy będą, dobra, trochę jeszcze połazimy po nocy tutaj. Żeby zobaczyć, czy coś będzie, może jakieś kurczaki by się przydały w sumie kury. Kury, where? Kura, o, chodź tutaj. Czen, czen, no, potrzebujemy tutaj parnaście czen, czen, czenów, więc... Bo też w ogóle jest przecież ten... Ten, ten, ten od kurczaków. O, czen, czen tam jest. Że czym, czym więcej tych, tym lepiej i wie, wie, więcej hajsu też. O, w sumie pinki teraz można zbierać, bo... Okej. I tutaj, tutaj teraz wchodzimy i tu mamy yy, te, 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 które ja znalazłem. Czyli te, te, te koty. Te, te kot, no coś tam, coś tam, wiecie, wiecie. W sumie młode też można wziąć, ale ja wolę wziąć od razu te starsze, bo jest łatwiej.
Żeby coś, coś było tak ogólnie. O, mam ten, ten... Plorty, X, nie, nie. Da, dawaj, dawaj, dawaj. Będzie kasa z nich. W sumie z nich będzie dosyć trochę, dosyć trochę. Do, dosyć dużo kasy będzie z nich, więc w sumie się przydadzą. O, o, czen, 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 czen. A to jest, to, to jest, to jest, tu jest ten, ten stary, no nie. Stary Czen, czen, X. O, tu jest ten duży. On tylko je kurczaki, więc no... Będzie ciężko, fest. Będzie ciężko, no będzie ciężko. Nie powiem, będzie ciężko. Może... A, może, może... Okej, nie możemy mieć wody, więc whatever. Dasz dwa, no i fajnie. No i dobra, ja, ja tak mogę się, się bawić. Dobra, więc lecimy teraz do nas, dajemy to wszystko, sprzedajemy, bawimy się. Więc tak, mamy gdzieś tutaj z, z to będzie chyba, no setówka będzie jakoś. Jeśli się nic nie zmieniło, więc będzie gdzieś ze stówka, może trochę więcej. O, o, ty, ty, ty masz, masz. Okej, mamy kaskę, dobra. Mam, mamy to, to, ała, chcia... Ile tu pink plortów, Jezu, dawajcie to. Dawaj ta. Mamy prawie max pink plortów, ej, to w sumie fajnie. Teraz trzeba lecieć, żeby się przespać trochę i można bawić się. Mamy maksymalnie pink plorty już. Dwa, dwadzieścia pink plortów, to, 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 to już jest max. Okej, niech nam trochę naładuje energii, biegniemy. Pyk, maksymalność. Biegniemy tutaj. Chodź, kolego. No trochę, trochę tu ich jest. On, on, oni, oni są ich właśnie, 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 właśnie. Jezu, ile to kosztuje? Jak to, ty, ty, jakie to jest drogie, no kurde. Samych tych ma, mamy dwieście, a z tych to są po dwadzieścia pięć. Dobra, kasy jest, ładnie. Mamy czterysta osiemdziesiąt, tak. Możemy kupić gardę, możemy kupić tego, żeby nam się same robiły marchewki, czy tam pogofruty. Więc, gar-, więc zrobimy gardena jednego. Mamy to. W sumie pogofruty są uniwersalne fest. Dobra, trochę sobie zjedzą, a ja się mogę z wami żegnać, więc siemka i do następnego odcinka. Yo!